Witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwsza lekcja z dżumy. Być może zdziwi Was fakt, że mam na głowie czapkę, a siedzę w domu. A to dlatego, że po raz pierwszy e, pozwoliłem ściąć sobie włosy komuś, kto nie jest fryzjerem i wolałbym, żebyście tego nie widzieli. Chociaż nie wyszło tak źle. E, mamy dżumę. E, to jest wybitna powieść Alberta Camus. Nie wolno jej nie znać. Nie tylko dlatego, że mamy dzisiaj sytuację dżumową i na żywo jesteśmy w stanie zarejestrować wszystko to, co mamy w tej książce opisane. Ale dlatego jest ona ważna, ponieważ pokazuje nam ona całe spektrum ludzkich reakcji na sytuację nie tylko odcięcia, ale również na konfrontację ze złem. Najważniejsze jest to, żebyście ogarnęli, że pojawia się w dżumie stary jak świat pomysł paraboli, czyli przypowieści. A przypowieść albo parabola powinna by być Wam znana przynajmniej od czasów pierwszej klasy, gdzie mieliśmy do czynienia z przypowieściami ewangelicznymi. Co pisze Albert Camus we wstępie do dżumy? Albert Camus cytuje Daniela Defoe. Jest rzeczą równie rozsądną ukazać jakiś rodzaj uwięzienia przez inny. Jak ukazać coś, co istnieje rzeczywiście, przez coś, co nie istnieje. A więc najprościej wytłumaczony mechanizm paraboli. Ukazujemy coś poprzez coś. Mechanizmy czegoś poprzez mechanizmy czegoś innego, co ma analogi- analogiczną strukturę. Pierwsze zdanie. Ciekawe wypadki, które są tematem tej kroniki, zaszły w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Oranie. Dlaczego Albert Camus nie pokazuje konkretnej daty? Tylko i wyłącznie dlatego, żeby zasygnalizować, że ta historia mogłaby się zdarzyć zawsze i wszędzie. Dlaczego lata czterdzieste? Dlatego, żebyśmy mieli pewnego rodzaju świadomość tego, jak wtedy wyglądał świat. To znaczy, co było możliwe, a co było niemożliwe. Jeździły tramwaje, pływały statki, ale nie było możliwości, żeby porozumieć się z kimś przy pomocy internetu. A więc lata czterdzieste dwudziestego stulecia, ale ta historia równie dobrze mogłaby dziać się w średniowieczu, mogłaby dziać się w renesansowych Włoszech, mogłaby dziać się dzisiaj w mieście odciętym kordonem sanitarnym. Tak? Po drugie, Albert Camus pisząc, że akcja dzieje się w Oranie, wcale nie ma na myśli jednego konkretnego miasta. On ma na myśli każdą przestrzeń, która może być odcięta przez jakiekolwiek nieszczęście. Po trzecie, tytułowa dżuma. Wcale nie musi być dżuma. To może być jakakolwiek inna choroba, taka jak dzisiaj. To może być jakiekolwiek inne nieszczęście, które spotyka na ludzi, które spada na ludzi. Na przykład odcięcie z powodu pożaru. Przypomnijmy sobie Australię i ostatnie pożary w tamtejszym buszu. To może być nieszczęście, które nazywamy okupacją. To może być inna katastrofa naturalna, taka jak na przykład powódź. Albertowi Camus wcale nie zależy na tym, żebyśmy przywiązywali się do tego, że pisze o zarazie. On pisze o wielkim nieszczęściu i wielkim złu, na które ludzie nigdy nie są gotowi, ale za każdym razem są przez to zło osaczeni i muszą zdać pewnego rodzaju próbę, muszą zdać pewnego rodzaju egzamin ze swojego człowieczeństwa. Muszą przejść próbę bycia człowiekiem. Kolejna informacja. Dlaczego to jest jeszcze parabola? Ano dlatego, że bohaterowie opisani przez Alberta Camus wcale nie są postaciami, które są ważne ze względu na to, jak się nazywają. One są ważne dlatego, że wykonują pewnego rodzaju funkcje społeczne albo są pewnego rodzaju przykładami zachowania w stosunku do nieszczęścia. Czyli nie jest istotne, że główny bohater dżumy, doktor Rieux, nazywa się Rieux. To jest kompletnie nieistotne. On może się nazywać Kowalski, Wiśniewski, albo to może być kobieta i może być pielęgniarką. To jest nieistotne. Istotne jest to, że mamy do czynienia z kimś, kogo zawodzie leży idea pomagania innym. To jest nieistotne, że pojawia się w dżumie ojciec Paneloux, czyli kapłan. To może równie dobrze być papież, to może być równie dobrze biskup, to może być równie dobrze ktoś będący innego wyznania, na przykład muzułmanin. Istotne jest to, że pojawia się bohater, który widzi początkowo w dżumie pewnego rodzaju karę. Także bohaterowie sami z siebie, jako istoty noszące takie, a nie inne nazwiska, nie są istotni. W ogóle. Ważne jest to, że reprezentują różnego rodzaju punkty widzenia danej, da, danego wydarzenia.
Dlatego to jest parabola. Czyli krótko mówiąc, podsumowując, dżuma może dziać się zawsze. Może dziać się wszędzie, nawet na stacji kosmicznej. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie jakieś zamieszkałe e, marsjańskie osiedle, które jest dziesiątkowane przez jakąś kosmiczną chorobę. I ludzie zachowują się dokładnie tak samo, jak opisał to Albert Camus. I może dziać się w każdych czasach. To znaczy, ta, ten zestaw różnego rodzaju reakcji na zło jest tak samo aktualny w średniowieczu, w renesansie, w baroku, w każdej po kolei epoce literackiej, a także w przyszłości będzie. W przyszłości będzie um, aktualny? Nie wiem, czy to dobre słowo. Okej. Także powinniście zrozumieć. Pierwsze wejście z dżumy to jest parabola, której nie wolno odczytywać tylko i wyłącznie dosłownie. Nie wolno, bo jeżeli odczytacie dosłownie, to będzie bida z nędzą. A jeżeli odczytacie to w sposób paraboliczny, czyli będziecie widzieli w tym pewne uniwersalne prawdy na temat człowieka i jego konfrontacji ze złem, to wtedy wszystko będzie tak, jak ma być. Czołem.